Księżyc raz odwiedził staw, bo miał dużo ważnych spraw. Zobaczyły go szczupaki. Kto to taki, kto to taki? Księżyc na to odparł szybko. Jestem sobie złotą rybką. Słysząc taką pogawędkę, rybak złowił go na wędkę.
Też macie takie wrażenie, że to będzie hit? O tym, że powstaje nowy Kleks, wiedzieliśmy od dawna.
Księżyc raz odwiedził staw, bo miał dużo ważnych spraw.
O tym, że zagra go Tomasz Kot także, ale zwiastun, który pojawił się na początku grudnia, zdradził wiele nowych i zaskakujących informacji na temat tej produkcji.
Zobaczyły go szczupaki. Kto to taki, kto to taki?
Trwający ledwie kilkadziesiąt sekund filmik pokazał, że w Polsce też można stworzyć bajkową scenografię rodem z Hollywood.
Księżyc na to odparł szybko. Jestem sobie złotą rybką.
W końcu, skoro świat ma swojego Harry'ego Pottera, nasz polski czarodziej też na taką oprawę zasługuje.
Słysząc taką pogawędkę, rybak złowił.
Ale na jednej z pierwszych konferencji prasowych reżyser filmu Maciej Kawulski mówił o poszukiwaniach złotego środka pomiędzy literackim pierwowzorem, filmową adaptacją sprzed 40 lat i swoim dziełem. Zwiastun pokazał, że mu się to udało.
Ale wjechało.
Po pierwsze, nie ma żadnych wątpliwości, że reżyser wiedział, że będzie się mierzył z kultem postaci stworzonej przez Piotra Fronczewskiego. W końcu Akademię Pana Kleksa obejrzało w kinach 14 milionów ludzi, co dziś jest wynikiem nieosiągalnym. Okazało się, że Piotra Fronczewskiego także zobaczymy w najnowszej produkcji.
Co wybierzesz, Ado? Świat, który znasz, czy przygodę swojego życia?
Drugim zaś elementem Złotego Środka jest główny bohater i wcale nie chodzi o Ambrożego Kleksa. Jak zapewne pamiętacie, w literackim pierwowzorze i w filmie sprzed 40 lat do Akademii naszego czarodzieja mogli uczęszczać tylko chłopcy i tylko o imieniu zaczynającym się na literę A. Stąd Adaś Niezgódka, którego w nowym dziele zastąpiła dziewczynka. Ada Niezgódka.
Ale wjechało.
Księżyc raz odwiedził staw, bo miał dużo ważnych spraw. Zobaczyły go szczupaki. Kto to taki, kto to taki? Księżyc na to odparł szybko. Jestem sobie złotą rybką. Słysząc taką pogawędkę, rybak złowił go na wędkę.
Też macie takie wrażenie, że to będzie hit? Witajcie w naszej bajce.
Kleks.